To jest wiersz poświęcony pamięci Czesława Droździewicza, nauczyciela gitary. Jego imieniem od kilku lat odbywany jest pod jego patronatem, pod patronatem jego imienia Międzynarodowy Konkurs Gitarowy w Krynicy. Wiersz pod tytułem Po co ty, Czesiu, umarłeś? Jesteśmy w piwnicy pod Baranami, w pomieszczeniu słynnego krakowskiego kabaretu. Po co ty, Czesiu, umarłeś? Z perspektywy lat wygląda to inaczej niż wtedy, gdyśmy w futerałach, nosząc gitary jak strzelby, młodzi desperados, przyszli tu zdobywać słońce przyszłej sławy. Na odchodne, pamiętam, rzucił: weź coś z sobą, najlepiej po prostu butelkę spirytusu. Pamiętam też, co chwilę o ogień kogoś prosił, do uparcie gasnącej w jego ustach fajki. Nie dziwne, Czesiu, nie dziwne. Najmniej jedną z dłoni poświęcić by trzeba owemu zajęciu, a nie koła kreślić w powietrzu obydwoma. Jak to niby my wszyscy kiedyś przez te mury wyjdziemy na powierzchnię. Zdolni uczniowie jego klasy gitarowej. Tutaj strop nad głową nie był niczym innym jak rynku podłogą, z której usunięto kocie łby. Z pomiędzy zaś ceglanych stropu kostek pajęcze warkocze wraz z kurzem zwisały i kurze łebki w kącikach okien pomarszczone. To właśnie tu obiecał poznać mnie z bohemą.
To właśnie tu obiecał poznać mnie z bocheną. Nie wiem, jak wygląda, szukam wśród będących już w piwnicy. Cały ten półmrok wilgotny jak kobieta, z kolczykami lampek wódki przy uszach. Tam w górze nad głową od lat nie jeździł tramwaj, a przecież było to drżenie ceglanego stropu. To wtedy, gdy przelatywał pod nim kolejny spazm śmiechu, jakby łaskotanie nieczułej podeszwy miasta. Patrzyłem młody, z niezdrowym wypiekiem na twarzy, jakby suknię naraz dla mnie nieznana mi dotąd kobieta zadarła. Do gospodarza, do Piotra, który dzwonnikiem pałacu był hrabiów Potockich, szklanką wódki Droździewicz do Skrzyneckiego podzwaniał i do mojej odzwaniał Czesiek pełnej szklanki, że niby to, że owo, że sztuka, i że coś, co się tak naprawdę w życiu liczy. I że on chciałby tak chociaż raz do roku, do wód, do Krynicy. No to ja już wiem, to ja już na to po latach wpadłem. Po co ty, Czesiu, wnet potem umarłeś?